Cześć, witam was wszystkich w kolejnym unboxingu. Dzisiaj będziemy sobie odpakowywać paczuszkę od końskiej cukierenki. Zobaczymy, co nam tutaj przysłali, nowości jakieś przedświąteczne. Zapewne będą tutaj jakieś kuraki, jajka albo coś takiego. Także zobaczymy, co my tu mamy. Jestem mega ciekawa. Także zaczynamy i otwieramy. Przygotowałam już sobie nożyczki i działamy. Otwieramy. Okej. I uwaga, uwaga. Lecimy. Mamy tutaj, ulala, jakieś nowości. Otworzymy sobie. Mamy tutaj takie dwa opakowania. Jedno będzie dla Julii, drugie będzie dla mnie, bo to w sumie jest taka trochę wspólna paczuszka. Więc no zobaczymy, zobaczymy. To odkładam dla Julii, a swoje otworzę. I to są chyba, słuchajcie, takie batoniki. Tak mi się wydaje. Tak, zobaczcie, to są takie długie batony, które można dawać dla koni i przepięknie pachną. Pyszne są. Nie wiem, czy pójdą dla koni. Są naprawdę dobre. Nie mam pojęcia, jaki to jest smak. Trochę dają mi chyba bananem? Nie wiem, ale taką słodkością. Także naprawdę fajne, fajne. Fajna nowość. I przepyszna. Przepyszna. Dobrze, lecimy dalej. Mamy tutaj uloteczki oczywiście. I teraz mamy dwa pudełka. Ulala! Słuchajcie, jaka tutaj jest nowość niesamowita. Mamy tutaj takie pudełeczka z... Czekajcie, otworzę. O, cukierki nam się sypią. Z takimi, takie lizaki, zobaczcie. Nie wiem, no mega to wygląda, takie lizaki ze słodkością na górze. Mega fajne, całe opakowanie tych lizaczków tutaj. Fajnie, fajnie to wygląda.
No. Mega zaskoczenie, bo w sumie nie spodziewałam się takich lizaków. Ja w ogóle otwieram tą paczuszkę przedpremierowo, że tak powiem, bo Pokerski ma urodziny niebawem i Końska Cukierenka stwierdziła, że dobra, wyślą mi wcześniej paczuszkę i już z gotowym torcikiem i właśnie z tymi nowościami, że no jest dla mnie i dla Julii oczywiście, bo to wspólna paczuszka, także jedno opakowanie dla Julki, drugie dla mnie. Okej, dobra. Słuchajcie, co mamy dalej? Co mamy dalej? Kolejna paczuszka w paczuszce. Mamy tutaj kartonik i uwaga, czy jesteście gotowi? Co znajduje się w tym kartoniku? O, słodkie kurczaczki! Boże, jakie urocze! Zobaczcie! No nie powiecie, że nie są urocze, naprawdę, o Boże, jaki kurczak z oczkami. To, co czasami wymyśla Końska Cukierenka, to jest... To nie mieści się w głowie. Oprócz tego mamy jeszcze takie babeczki, muffinki w serduszka, żółto-pomarańczowe lub zielono. Takie różne babeczunie mamy tutaj wielkanocne z takim akcentem, no ale te po prostu kurczaki są niesamowite, mega, mega fajne. Także mamy kurczaki. Jedna tutaj torba i uwaga, mamy tutaj jeszcze kolejną paczkę. Pewnie jest tutaj to samo, tylko że po prostu dla Juleczki. No i oczywiście jest dla Juleczki. Także mamy drugi kartonik taki sam, z kurczakami. Przekażę później Julii, to Wam pewnie pokażę na Instastory, warto ją obserwować. I ostatnia rzecz, to co Wam wspominałam na początku. Jest to torcik dla Pokera. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Zobaczymy, jak wygląda. Bo nie wiem, czy wiecie, ale Poki zaraz będzie kończył 21 5 lat. Tak jest, już stary chłop, słuchajcie. Oczywiście żartobliwie to mówię, żebyście zaraz nie pomyśleli, że o Jezu, przecież to jeszcze młody wiek. No, ale mamy przepiękny, uroczy, fioletowy torcik. No jest po prostu przepiękny i Też mi się płakać chce, <laughs> bo mój chłopak już będzie kończył 5 lat, jest ze mną ponad rok. I to jest wspaniałe, że kolejne urodziny spędza ze mną. No przepiękne, ale będzie szczęśliwy z tego torcika i pewnie podzieli się ze stajemnymi kolegami, bo mamy tutaj dość sporo słodkiego, ale no, tak jak mówię, będą się dzielić tym tortem na pewno. Pokażę Wam jeszcze z bliska, jak wygląda całe zamówienie. Tutaj zobaczcie, mamy takie słodkie kurczaczki. No wyglądają naprawdę przeuroczo i aż chce się je zjeść. <laughs> Oprócz tego w zamówieniu mamy jeszcze takie babeczki, zwykłe, ale z akcentem takim świątecznym, żółto-pomarańczowe. Zobaczcie, z serduszkami. Oprócz tego nowość takich batoników. Wyjmę Wam, pokażę mniej więcej, jak wyglądają w środku. Pałeczki, że tak powiem. Mega fajne na przykład do karmienia, nagradzania koni. I oprócz tego, słuchajcie, w zamówieniu jeszcze były podobne jakby takie pałeczki, ale z akcentem słodkości. Takie lizaki, można by powiedzieć. Mi się one strasznie kojarzą z tymi lizaczkami. Nie wiem, ja zawsze z mamą na przykład, czy z tatą, jak chodziliśmy do kościoła, to przed kościołem były właśnie takie wystawowe lizaczki z pudru. No nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, czy widzieliście kiedyś takie lizaki, ale strasznie mi się z nimi kojarzą i one właśnie wyglądają tak. I one były na takim patyku i były no takie właśnie w słodkościach zanurzone, no takie, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. A oprócz tego mamy jeszcze inne kolory, bo są niebieskie, różowe, kolorowe jakieś tutaj, także no naprawdę są mega fajne i go po prostu zjem. Przepyszne. Tak się jeszcze prezentują w środku. No mega urocze. No i oczywiście torcik dla Pokerka. Przepiękny.
On jest tutaj zapakowany w folii, nie chcę go zbytnio wyjmować, żeby nic nie poniszczyć i żeby on poczekał do pokera urodzin. Także no nie będę go wyciągać, ale będziecie mogli zobaczyć zdjęcia na Instagramie właśnie z tym torcikiem. Także Was zapraszam na swojego Instagrama. Dobrze, kochani, to by było na tyle w dzisiejszej paczce. Jak zawsze końska cukierenka nie zawiodła mnie. Wszystko wygląda przepięknie, przepysznie, naprawdę smakowicie. Także no już się nie mogę doczekać, kiedy będziemy robić zdjęcia i damy ten torcik dla pokera, no ale jeszcze musi troszeczkę poczekać. W sumie nagrywam to na początku marca, a Wy to pewnie zobaczycie jakoś przed świętami. Zobaczymy, w zależności od tego, jak szybko końska cukierenka pokaże Wam nowości. No ale naprawdę nie mogę się doczekać, a jeżeli Wy byście chcieli zrobić zakupy przedświąteczne właśnie z takim cudownym kurczaczkiem, to zapraszam Was na stronę internetową Końskiej Cukierenki. Wszystko macie w opisie, a na hasło macie zniżkę. Na hasło Mizerka Equine dostajecie zniżkę, także warto robić zakupki. Ja jeszcze raz dziękuję oczywiście z całego serduszka Końskiej Cukierence, jak zawsze no, wszystko jest piękne, starannie zrobione, także dziękuję. Ja się z Wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole i widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!